Years?
Co, że umowę na 5 lat mamy podpisać, żeby się z nim umawiał?
Where does he see himself in 5 years?
Gdzie będziesz za 5 lat?
Za 5 lat?
Tak.
W UFC.
In UFC, Ultimate Fight Championship.
Where do you see yourself in 5 years?
Co, że umowę na 5 lat mamy podpisać, żeby się z nim umawiał?
Where does he see himself in 5 years?
Gdzie będziesz za 5 lat?
Za 5 lat?
Tak.
W UFC.
In UFC, Ultimate Fight Championship.
Where do you see yourself in 5 years?
Co, że umowę na 5 lat mamy podpisać, żeby się z nim umawiał?
Where does he see himself in 5 years?
Gdzie będziesz za 5 lat?
Za 5 lat?
Tak.
W UFC.
In UFC, Ultimate Fight Championship.
Where do you see
Jesteś tylko żałosnym popychadłem, więc tym razem nie zrobię ci krzywdy.
Bez nerwów, spokojnie, ja tylko przekazuję wiadomość.
Jesteś tylko żałosnym popychadłem.
What up, it's the Kid 50 Cent, August 10th. Warsaw, Poland is going down. Don't miss it.
So seductive. I take you to the candy shop. I let you.
Elliot.
5 złotych.
Dawid Jasper, zrob najdłuższe gagri gagri, proszę, to pilne, okej, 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 to pilne, okej, okej.
Z północy zawiało, ło, majtki jej porwało, ło, dziewczyna hyc w soki, ło, tam były chłopoki, ło.
Dawid lubi cycki dziewczynek.
1 złoty.
Na pewno.
Dawid.